Cześć ludzie, to jest drugi odcinek mojej serii, z tej strony Goku S P, to jest drugi odcinek mojej serii, to jest drugi odcinek mojej serii zagrajmy, zagrajmy ze, zagrajmy z Goku S P w Minecraft. Wiecie, bardzo was przepraszam z całego serca, że w poprzednim odcinku nie było głosu, coś mi się zjebało z moją nagrywarką, ale no już jest dobrze i przepraszam, że tak niespodziewanie skończyłem, ponieważ miałem jakąś zrąbaną tą nagrywarkę, nie ściągajcie nigdy Bandicama, bynajmniej nie polecam. No dobra, to zagram, no to przejdźmy i jak będziecie widzieć, dużo, bardzo dużo rzeczy się zmieniło, bo po prostu chciałem trochę... Oj, mam skina mojej kuzynki. Gorzej być nie mogło, kurde, kij z tym. Dobra, um, mówię, że bardzo dużo tu się zmieniło, ponieważ um, no miałem trochę poza odcinkiem zrobić, ale miało być to trochę, a nie tak dużo. Ale po prostu mnie wciągnęło, no i... Ale pokażę wam co, bynajmniej co mam w skrzyni. No, widzicie, trochę tych rzeczy nazbierałem. No i zdążyłem, nie, myślałem, że zdążyłem zrobić kilka pochodni, ale jednak nie, zrobię to w tym odcinku. Najlepsze jest, najważniejsze jest to, że już jesteśmy. Eee, mam coś do żarcia? Nie, mam kurczaki, porzucamy kurczakami. Chwila, coś miałem mówić w dzisiejszym odcinku, o właśnie, patrzcie, dopiero teraz zobaczyłem, jaki piękny krajobraz. Tam mamy góry, tam mamy pustynię, tam mamy lasy. Eee, wiecie, niestety mój brat ze mną dzisiaj jest, ale nie będzie się odzywał. Jakby mu się coś wyśmiało, to tu mamy dżunglę, widzicie? Tyle biomów koło siebie, jeszcze wody, a ja w to nie wierzę. Albo patrzcie, ostatnio poza odcinkiem skoczyłem stąd, wylądowałem dokładnie na ostatnim klocku i dedłem. Później musiałem szukać tego wszystkiego. Taka masakra była. Później znalazłem owce i no. A nie, owce chyba znalazłem w odcinku, nie pamiętam dokładnie. A, ja nie wiem, czemu w tamtym odcinku nie było głosu. Wszystko było dobrze. Głos się nagrywał i w ogóle. Nie mam pojęcia, co się stało, ale mam nadzieję, że w tym już wszystko będzie dobrze. Hmm, Chyba porzucam te drewniane takie pierdoły. Eee, tak, tak. To są zabawki dziecięce. Do wody? Nie, myślałem, że do wody. Właśnie, jak w tamtym odcinku mówiłem o tym, ale niestety nie słyszeliście. Ja tego nie rozumiem, czemu te kałamarnice głupie się biją cały czas? Nie mówiłem, nie słyszeliście w tamtym odcinku tego, że tutaj będą takie dupne schody, nie, nie dupne, będą takie schody nad wodę i tutaj będzie taki zajebisty domek stał, a tu będzie szło takie molo piękne. Wiecie?
Postanowiłem zrobić ten domek tak do góry, ponieważ oglądałem Minecrafta, drugi sezon. Polecam oczywiście. Drugi sezon, no i od jeden do osiem, bo na razie nie ma więcej odcinków, też czekam na nie. Dobra, to ja może pójdę coś na dół, po coś do żarcia i może się zdarzyć tak, że będą przerwy niespodziewane, ponieważ no wbije mi ktoś do pokoju i takie rzeczy, albo coś mi się nagle zdupi i patrzcie, takiego hardcora robiłem ostatnio, poza odcinkiem. I znowu go zrobiłem. O nie, udało mi się. Ja nie mogę. Nie wierzyłem w to, że mi się uda. Po co ja tu przyszłem tak w ogóle? Aha, po coś do żarcia. No dobra, to idźmy do rzeczy i poszukajmy czegoś. Ostatnio tu kurki pływały, jak wtedy się odcinek przerwał. O, jest. No właśnie. Ale w kurki. Nie żartuję, nie lubię kurek. Jak za dużo się nimi nażresz, no to one cię otrują. Bynajmniej tak jest w wersji jeden cztery pięć. Jak mówiłem, odcinki wychodzą co tydzień, no i tak zostanie. Wiecie co, ja mam dużo wolnego czasu na weekendy, ale ja będę wykręcał po jednym odcinku na weekend, ponieważ ja chcę wam dać czas na komentarze, na lajki i tak dalej, wiecie. No i bardzo proszę, żeby oceniać te odcinki. No i kurde, znowu muszę wyrzucać to gówno stąd. Mam nadzieję, że teraz już do wody. A w nocy pójdziemy sobie, zobaczycie jak, jak się walczy z zombiakami. Bo niektórzy z was mogą nie umieć. Nie, ja ja zrobię, aż takie mamagi z was nie są. Kurde, czegoś do żarcia by się przydało poszukać. A i cieszy mnie bardzo ten widok, że tam są zwykłe drzewa, a nie dżung-, dżunglaste, bo mój domek będzie mógł być bardzo dużo rodzajowy. Rozumiecie? Ale domek mogę też wybudować tam, w tej skale. Tego nie wiem właśnie, czy tam wybudować, albo tam w tej skale, patrzcie, tacy, taki domek tam rąbnąć. Tutaj taką kolejkę i do wody się, i po nad wodą tutaj będzie szła aż dotąd, aż dotąd, do tego naszego domku. Będę miał takie dwa porty jakby. Um, no, co by wam, co za ciekawostkę wam tu powiedzieć? A, jeszcze bardzo przepraszam za tego skina, ja sam nie mogę w to wierzyć, że nie przebrałem się na dzisiejszy odcinek. Po prostu my nakręcamy jeden po drugim z moją kuzynką, bo przyjechała na weekend. No po prostu, no jakoś nie, nie pamiętam nigdy o tym, żeby zmienić. Co teraz możemy porobić? Nazbierać trochę piasku na okna. I przepraszam za te lagi, ale ja mam taką, mam taką nagrywarkę. Ona pożera tyle F P S-ów, że to tak laguje.
Dzisiejszy odcinek właśnie nie, nie dowiedziałem się w komentarzach, jeszcze żadnych komentarzy nie ma. No nie, jeszcze nie ma żadnych komentarzy. Nie dowiedziałem się, czy mają być krótsze odcinki, dlatego postanowiłem zrobić je tak po dwadzieścia minut. Na razie będę robił tak po dwadzieścia minut. A i będą dzisiaj przerwy, z różnych powodów już wam to mówiłem, ale będą też przerwy, żeby zobaczyć, ile już nagrywam, wiecie. Mi się podoba ta nowa wersja. Tutaj ta łopata ta kamienna działa jakby, kurde, łopata ta, łopata żelazna. A, mój brat siedzi i podziwia. Mm. Jak się gra w Minecrafta. O, sandstone. Dobrze, że sandstone'a mam. Mój domek ma być częściowo ze sandstone'a, ale no nie wiem. Tak częściowo, tak kawał, kawałeczek sandstone'a będzie. Najwyżej sobie zrobię z piasku sandstone'a. Sorry, naprawdę przepraszam was za te lagi. Postaram się, żeby w następnym odcinku już tego nie było. Bo ja sam tego... Wy nie, wy nie widzicie naprawdę, jakie u mnie są to lagi. U was są gorsze, ja jeszcze wytrzymuję, ale wy pewnie nie. A i dziękuję za tego lajka, co był. Na razie jednego lajka mam. Mm. Mm, mm, mm. No właśnie, przecież tak mi się pomyślało, tak sobie teraz pomyślałem, przecież ja mogę na weekend nagrywać dwa odcinki. W sobotę jeden i w niedzielę jeden. Niestety <laughs> dzisiaj ten odcinek wygrałem o pierwszej w nocy, czyli to już było, zaliczamy, to już zapisane jako niedziela, ale to tak naprawdę był ten. To naprawdę była sobota. Eee, jakim, jakimi wiadomościami by was tu, by was tu jeszcze obsypać? Muszę pomyśleć. Na razie sobie popatrzcie, jak ja kopię. Mm, jakie lagi, ile tu jest F P S-ów? piętnaście, no ja się nie, ja bym się nie dziwił. O, bo ja ostatnio gram i siedemdziesiąt pięć F P S-ów i mi, i mi laguje, ja sobie pomyślałam, co to jest, kurde. Mm. Kurde, i no, sorry za to, mm, ale nie wiem, co wam powiedzieć. Nie wiem, o czym wam powiedzieć, tak mogę powiedzieć. Mi się wydaje, to jest dąb. Skąd tu się dąb wziął? A ja, ja zetnę sobie przy okazji jakąś palmę, ale mm, nie wiem jaką.
To chyba zetniemy tą palmę, palmę. Nie widzę, żeby mi była na coś przydatna. Ja już sobie tutaj rąbnę. O, sporo tego dirtu nazbieraliśmy. Ja już sobie tutaj rąbnę dirta. No i wiedziałem, że nie doskoczę przez te lagi. Tak bym doskoczył na bank. No tak, ja muszę tu zaskoczyć tu. Zajebiście. Dobra, spoko. Nie no. Cholera. Takie lagi to sobie w dupę mogę wcisnąć. Może...
Nie masz powiedzieć.
Wiem. Mówiłem, że może się odezwać, ale to przez przypadek. Kurde, noc się robi, to ja już wolę wrócić na swoje drzewo. Już tutaj jestem, no to mogę sobie tak zrobić, na szczęście mogę. Skoczę tu, ale nie popsuję to, żeby to brzydko nie wyglądało. No dalej niestety nie się da. Tu już nie zepsuję. Kawałek. Kurde, nie mam żarcia, co to za dżungla? Nic nie ma. Wybiorę się tam do lasu chyba. Muszę zobaczyć, czy tam coś jest takiego. No niestety nic nie widzę. Może jutro się wybiorę tam do tego lasu, tam zobaczymy sobie, pozwiedzamy. Poczekam tylko, aż się zjarają te gnoje cwele po kosmosach. Dobra, ja zostawiam te cenniejsze rzeczy. Ups, nie do piecyka. Dobra, w piecyku już mam te cenniejsze rzeczy zostawiam. No. I wybierzemy się tam właśnie, gdzie wam mówiłem. Pióra nie są cenne. Mogę je użyć. Zużyć. O wiem, ja sobie zrobię tutaj takie molo. Słuchajcie, no nie molo, takie powietrzne molo to będzie. Ale nie, ja to zrobię z drewna, żeby było ładnie. Ja lubię, jak jest ładnie. No i tą palmę trzeba będzie dzisiaj znowu no, zrobić. Mam nadzieję, że czasu mi starczy. Siedem, no dobra. Zrobimy takie molo. Straciłem tylko troszkę dirta. Łódkę sobie chyba zrobię, nie, bo mi nie starczy. Okej, jeden, dwa. No i mamy piękny skok do wody. <laughs> Ja tak sobie pomyślałam przed chwilą, że jakbym tam postawił taką deskę, jak gra się na multi, postawi tam taką deskę pod wodą, jak ktoś skacze, to Maria. I respawn gdzieś tam w dupie jak murzyna. Hmm. W ogóle ostatnio widziałem szkieleta z mieczem. Wierzyć mi się nie chciało normalnie. Boję się, że mnie tu coś zje, bo kurde zostało mi, nie wiem, dwoje głodu.
No czemu te ośmiornice się biją? W ogóle ja ostatnio sobie idę, a ośmiornica nade mną lata. Ja sobie pomyślałem, co za żal. O, krówki! Najlepsze, co może na razie dla mnie być. W sumie powinienem... Wiem, że powinienem je teraz oswoić, ale no niestety nie ma czego. A ja jestem głodny, więc pozwolę, że sobie je zjem. No jakie lagi, ja pierdolę, przepraszam. Dwoma strzałami się krowym kamiennym na dodatek rozwala. To jest to nie fair, bo diaksowym się rozwala za dwoma, raza, za dwoma razami wszystkie zwierzęta. Głód mnie żre zarobiście. O. Strzeliłem kurę, kurczę, nie kurę, krowa za jednym razem, jest to koksu. D G. Słyszę pająka. To nie wróży nic, kompletnie nic dobrego. Ale nie, w sumie wróży. Bo jak, na, jak znajdę pająka, zrobię sobie z niego wędkę, przerobię go na wędkę, no i będę łowił sobie rybki. Takie molo małe serąbne tutaj, gdzieś tutaj będę łowił sobie rybki i będę miał pożywienie. Widzicie, jakie fajne? No ale nie sądziłem, że tam krowy będą. Ja liczyłem co najmniej na krówki, a tu, na świnki, a tu kurde krowy. Same dobre rzeczy się tu dzieją. No, prócz tego, że nie było głosu w poprzednim odcinku. Poza tym muszę się zorientować, ile nagrywam. Sorry na chwilę. E, Okej, już jestem. Nagrywam na razie piętnaście minut, więc zostało jeszcze piętnaście. Albo tak, no, do trzydziestu. Dam się ponieść do trzydziestu. Ale ja muszę ściąć teraz tą palmę. Rąbaną. Sfala walonego. Walenia pieprzonego. Kutasa dużego, takiego, wielkiego. O, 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 o. Spoko, tak. No jakie lagi, tak to ja zaraz dednę. Tak mnie to wkurza. Ile to jest tych F P S-ów, bo mnie to tak wkurza. szesnaście, ja poczekam, aż się trochę załadują, sorry was za to, ale dwadzieścia max, ja pieprzę. Co za żal. Centralnie. Mówię to prosto, jak coś to mówię to prosto z serca. Mój brat właśnie wychodzi z pokoju, opuszcza ten, opuszcza teren zabudowany. No a tu stąd właśnie w tym miejscu zaczniemy ciąć palmę. Zwykle rozpina, rozwalam palmę spiralą, ale tak jakoś Dać sobie, sorry na chwilę. Tu, Weszedł mi jeszcze większy Armagedon do pokoju, masakra. Nie powiem wam to. Bardzo jeszcze raz przepraszam za to, że nie było um, głosów w poprzednim odcinku. Ja nie wiem, jak to się mogło stać, ale um, cierpliwym, tym, którzy oglądnęli mój ten, mój filmik bez głosu, um, niech się tylko dowiem, kto to był, a subskrybuję, zlajkuję ten, jego konto. Napiszę nawet fajny komentarz. Hmm. Co bym wam tu jeszcze pogawędzić teraz? Patrzcie, już prawie całą palmę ściąłem. I znalazłem trochę jedzonka, zaraz go pójdę przepalić. No drewienko mi sobie wisi. Ale dziwne, że tu tak cicho w tym pokoju. Powiedziałem im, żeby byli cicho i jakoś tak jakoś. Zwykle się to nie udaje. Nie, lepiej tym poprzednim sposobem robić. Tak? Czy mi się wydawało, czy to drzewo wzięło do łazi? Ale jakbym musiał to wszystko, przydałoby się wszystko powycinać, bo później zostanie mi takie wiszące krzaki mi zostanie. Prawie ścięliśmy całą palmę, a jak wam zaraz pokażę, ile się nazbierało, to wam szczena opadnie. Pierwsze słowo od mojego rodzeństwa, ale dobra, wybaczę im to. Za drugim razem zatkajcie uszy. Na dwa zrobimy. Tak. Uuu, ale tam drzewo leży. Na dwa. Yy. Tak jakoś wydaje mi się, że się nazbierało około dwóch staków. Takie, nie wiem, takie przeczucie mam. Nazbierało się dwa staki. Mm. Mm. Tak, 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 tak. Mm. Przepraszam jeszcze raz za te lagi. Ja, ja postaram się, naprawdę się postaram, żeby nie było ich w kolejnym odcinku. I zobaczymy, ile nazbierałem. Mówiłem, że około dwóch staków. No właśnie wiem. Teraz tak, kuzynka mi zwraca uwagę, że jej skin tu jest. Jeszcze ją później pobiję poza ekranem, poza odcinkiem, żeby mi nie przypomniała.
Kurde, jakby się tu teraz przemieścić? A, no. Gdzieś tu muszę zrobić, wyryć sobie taką dziurę, wiecie, że tam będę właził. I będzie ona tutaj. Będę musiał poszukać też żelaza, koniecznie, żeby te pnącza, żeby zrobić nożyczki, te pnącza pościnać, bo mi to tak wkur. Przepraszam, że przeklinam, tylko ja. No już mi starczy. Spoko. Tutaj będzie ta moja dziurka do wspinania się. Kurde, czemu mam tylko na dwa sięgać? Nie wiem, jak w tych ustawieniach trzeba będzie coś podgrzebać. I spoko, i niech się piecze jedzonko. Ja w tym czasie zrobię sobie kawałek zbrojki. Zbrojka, czyli brzuch. Yy. A, i zrobię sobie jeszcze coś, co doszło w tej wersji. Yy. Proszę ciszej. Yy. Nie wiem szczerze mówiąc, po co mi to, ale dobra. Foremka. Foremka. Lubię foremki. Postawię ją sobie tutaj, ładnie będzie. Foremka, a w środku będzie miecz. Ha! Ej! Mój miecz! Ej, fuck! Zjebali mi miecz. Co za chuj. Kurwa. Co za ciule. Miecz. M, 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 R, M, F, F, M. No, zostały mi dwa stejki. Wsadzę sobie do skrzyni, bo pewnie zaraz zginę. Właśnie, czemu ja sobie nie ubrałem? O, już nie jestem taki brzydki. Nie żartuję. Hmm. E, szczerze mówiąc, nie opłacało mi się to, ale mogę sobie nim obracać. Telewizor. Zmienia kanał. Pokazuje północ. Spać! A, zawsze robię tak, że muszę podeptać po łóżku, a później da się spać. A, nie da się. Za mało podeptałem. No kurde, no! Co jest? A, bum. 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 Bo się wkurzę i zepsuję to łóżko zaraz. No. Tak następnym razem bym zepsuł. Już nakręcam około dwudziestu minut, jak dobrze to wyczułem. Został mi jeszcze jeden steak. A, i wszystkiego oczywiście nie przerobię, ponieważ muszę ogrodzić mój domek.
Później się tu drzwi zrobi. Ja naprawdę potrzebuję, kurde, te rąbane w kosmos, głupie żelazo. Dobra, na razie taki szałasik tu wybudujemy. Za, jakoś zawsze, jak rodzę się w dżungli, buduję sobie taki szałas. Odkąd obejrzałem Minecrafta. Bardzo mi się spodobał jego pomysł. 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 Ciebie będę musiał usunąć i tak, i tak ramką. O jest! Oddali mi mój miecz. Jeszcze tyle. Tu też może być. Pokazuj. No. Albo siekierkę. No nie, kurde, nie da się już. Musiałbym popsuć. Chwila. O, wiem. Wezmę tę ramkę i to będzie oznaczać domek. Ale jak, jak pokazać domek? Czym, czym można symbolizować domek? Albo nie, dam tam siekierkę. Dobry pomysł, co nie? Wiem przecież, nie musicie mnie chwalić. No zajebiście, spadło mi na dół. Nie chcę mi się po to iść. A nie, tu jest. O, fajnie. Tak. Czy to ja to tutaj? Wtedy tam mieczyk. No, jest git. A! To oznaka, że nikt tu nie może wchodzić, bo jak wejdzie, to jest po nim. Muszę zobaczyć, może mam jakieś żelazo. Nie mam żelaza, ale jestem biedny. Jestem biedny, biedny jestem. Tak, um, trochę węgla sobie przy okazji zrobię. Ile ja mam tego, tego, tego? Siedem, kurde, brakło mi jednego, ja pierdolę. O, akurat mi się zniszczy. Nie, myślałem, że się zniszczy, co za wielki. Nie zniszczy. Wstydziłby się, nie zniszczył się. Tak, jest git. Tylko tam nie ma takiego czegoś. Może już tu zrobię takie drzwi małe. Dwie drzwi. Już wiem, co mam zrobić. Sorry was jeszcze raz za te lagi, kurde. Tak żałuję, że je mam. Takie okrutne. Ups. Dużo zrobiłem. Ups. Źle zrobiłem. Rąbane drzwi. Ups. Przez te lagi, wiecie. Nie bądźcie na mnie źli. Nie bijcie mnie bez powodu. A możecie mnie pobić za, za pierwszy odcinek, bo sam się pobiję wtedy. Jak zobaczyłem, że nie ma głosu na YouTube. Bo normalnie jak nagrywałem, był głos, nie czaję tego jakieś pieprzone gnojstwo. Jeden, dwa, no. Tam piękne drzwi sobie skakać. Ale teraz, no serio by mi się przydało to ten, to żelazo. Ja pójdę może w pogoni za żelazem. O, wiem! Ten odcinek nazwę w pogoni za żelazem.
Wezmę takie narzędzia. I drzewko szczęścia. O, mamy trzy drzewka szczęścia. Albo nie, piórko będzie szczęścia. No dwa. Wezmę jednego steka i postaram się znaleźć żelazo. Wiem, że i tak mi się nie uda, ale dobra. Może coś tam jednak będzie. A, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. Kurde. Nie udało mi się, jestem słaby. I tutaj jest chyba moja dziura. Nie, to nie jest moja dziura. To nie ja. No kurde, gdzie by tu teraz zrobić takie fajne miejsce? Tylko żeby nie na pustyni, bo kurde, mówiłem wam, no, nie, nie słyszeliście, ale wam mówiłem. Więc pretensje nie do mnie. Że w pustyni mówiłem w pierwszym odcinku, albo nie słyszeliście, że w pustyni nie opłaca się kopać, bo ponieważ bardzo dużo tego się zuży. Łopaty. Zanim dojdziesz do tego koblamy, to kurde. No nie zrobiłem sobie przy okazji tego, a nie, bo mi się piesek to nie było. Pożałowałem przed chwilą, przez chwilę, że nie zrobiłem sobie tych węgla na pochodnie. No już myślałem, że to węgiel taki taki. Zrobiłem drzewko mojej siostry na trzecią razy za trzecią. A widziałem jednego lajka, już się domyślam, kto mi go dał. Dobra, ja muszę się ogarnąć z czasem, bo wiecie, tak nie może być. Do zobaczenia za sekundę. Okej, okay, kręcę pół godziny, za chwilę będziemy kończyć, ale zakończę na moim, na w moim szałasie, który nie jest dokończony. Nie ma pieprzonego żelaza. O, to jest mój szałasik. Jakby kurde zrobić, żeby te dwa, tylko dwóch tych nie. Więcej nie brakuje. Myślałem, że tylko dwóch nie brakuje. Eee, kolejny raz to robię. Fuck. No i kurde, ale ja się tu nabawię. Tam zaczęliśmy moją kopalnię robić, jakbyście nie wiedzieli, tym paki. Żartuję. Ja lubię sobie czasem pożartować. No, to, no i tutaj zakończymy. <laughs> Papa, żegnam was. Patrzcie, pokiwam wam na ten. No do widzenia. Nie, muszę, nie da się niestety. Zadajcie jakieś pytanie. Nie, e. Dobra, to nara. Do następnego odcinka. Lajkujcie, komentujcie i piszcie miłe komentarze. Jak macie coś do mnie, no to lepiej się nie odzywajcie.